Pierdolę, czat. Dobra. Dobra, mordeczki, słuchajcie, akcja jest następująca. Akcja jest... Pod, podłączam głośnik i zaczynamy ten stream jeszcze raz. Umbrella Frog, witamy serdecznie w mordeczkach. Dobra, słuchajcie, malutki fail. Yy, ale to nic. Siemaneczko, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Halo, halo, jesteście tu ze mną? Czacik, wszyscy piszemy siema. Kto nie napisze siema, ten jest zapisem. Kurwa, da się to otworzyć? Aaaa! Kurwinszon, ty. O chuj tu chodzi, czat. Ty, nagle nie mogę otworzyć tego. Dobra, uwaga, próba numer dwa. Podłączam go. Uwaga. Jest! Włączony, działa. Działa, uwaga, próba numer druga. Próba numer dwa, czat. Uwaga. Jest. I uwaga. No. Dobra, próba numer dwa, czat. Zakochała się w mulacie za granicą.
Polka przy nim czuła się
Się jak w Bagdadzie.
kochała
Pakistańskie disco. A e!
On na imię
Miał ich liść aż eś.
Urch, orch ich na nazwisko. Poznali się na
Kwadracie,
gdzie było bardzo zimno. On powiedział szeptem I love you baby. I tak patrzył Abdul na jej polską gębę. Miłość jest szalona, wpadli sobie w ręce. Czasem ich widuję, jak trzymają się za ręce.
Wszyscy razem! Ciapaty, please don't break my heart. Arabie z mych snów.
Za miesiąc będzie ślub. Wszyscy, wszyscy.
Turbany z głów.
A je, czapaty, please don't break my heart.
Arabie z mych snów.
Za miesiąc będzie ślub. Wszyscy, wszyscy.
Turbany z głów. A je!
Zaprosiła go do siebie i zrobiła mu schabowe. Nakroiła mu kaszanki i talerz pomidorowej. Szechleb, mechleb, perku myślem, tak powiedział jak za zupę. To znaczy, że było pyszne. I do końca oblizał łyżkę. Trochę wyglądają dziwnie, jak ich widzę na ulicy.
Dobra, czat, ale słuchajcie, mam jeszcze jeden pomysł, ale lepszy, mordeczki, słuchajcie.
Nie wiem.
Kojarzycie tą nutę? Yy, kojarzycie, mordeczki, tą nutę? Yy, z tymi tymi, czekajcie. Yy, jak ona się nazywa? Arabski trap. O, czat, mam to! Gotowi? Gotowi?
Sięgnij po więcej wakacyjnych spontanów z Pepsi.
Zaraz wszystkich przywitam, sekundkę, już puszczam, już puszczam.
Telewizory, laptopy, smartfony, roboty sprzątające, lodówki w super niskich cenach.
No dawaj mi tu, kurwa, jazdę. Oczywiście reklama Media Expert musiała być zajebana. O! Ale to... Ej, czemu tak w ogóle cicho gra? What the fuck? O! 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 Dobra. Polecimy klasykiem, bo to mnie wkurwia. Dobra, czat, lecimy klasykiem. Uwaga. To jest dobre, to jest dobre, czat, to jebnie. Got-
Allahu Akbar.
<laughs> Ja pierdolę. Ej, to jest dużo lepsze, to jest dużo lepsze, mordeczki. Siemaneczko, dzień doberek wszystkim, mordeczki, już cisza mikrofon. Ej, kurwa, mam w spokoju, słuchajcie, trzydzieści stopni. Mam w pokoju trzydzieści stopni. Siedzę, kurwa, w stroju, który jest długi i nie ma nawet, kurwa, takiego milimetra przepływu powietrza.
Ja pierdolę. Dobra, czat, mam nadzieję, że tu dzisiaj nie umrę. Eee, a jak umrę, to przynajmniej, przynajmniej kurwa wiedzcie, że to przez was. Czajcie, jak umrę, czat, to przez was. Dobra, czat, słuchajcie, robimy teraz taką opcję. Q R K, witamy serdecznie w mordeczkach! Bang, bang, bang! Słuchajcie, na początku włączymy jakiś y, Arab, y, rap, beats, no copyright, o tako. Bo trzeba, słuchajcie, jakieś arabskie, takie wiecie, no copyrightowe muzyczki. Czekajcie. Uwaga. O, chyba mam coś. Oho. Islamic background music. Oho. Isla... Dziary na pół ryja, bo kurwa je lubię, a co?
Kłapouch dwadzieścia złotych. Co miesięczny donejcik uśmiecha jak na Skodę to już obowiązek.
Dziękuję serdecznie, Kłapouch! Bang, żółwik dla ciebie! Słuchajcie, ogólnie to donaty w ogóle wyciszyłem na moment, mordeczki, ponieważ yy, chcę, żeby mordeczki, żeby mi te donaty nie przeszkadzały w rozmowie z ludźmi na ome, okej? Dobra, słuchajcie, mamy jakieś arabskie bity, chociaż nie wiem, czy to słyszycie w ogóle, ale powinniście to słyszeć normalnie, nie? Słyszycie, czacik? Tu, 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 tu. Battling Toast, siemano, dobra, <clears throat> słuchajcie, eee, zaczynamy oczywiście od przywitania kilka osób z osobna z czatu. Chyba wszyscy już wiedzą, co dzisiaj będzie, mordeczki. Będzie dzisiaj ome, będzie dzisiaj napierdalanka, podrywanie, słuchajcie, jakichś fajnych kus, dupeczek, nieważne, co tam wleci pod rękę, to będzie oczywiście podrywane. Eee, no i mordeczki, słuchajcie, eee, jak wasze humorki dzisiaj? Wszyscy git, mordeczki, wszyscy, kurwa, nikt tam nikogo nie rzuciła dziewczyna, nikt, nikt nie ma przejebane, nie wiem, yy, z, nie wpadł z dragami czy coś, nic a nic. Dobra. Siemaneczko, Battling Toast,